Sobotnie główne wydanie zbliżeń, Błażej Karczmarczyk. Dzień dobry. Ulicami wielu miejscowości regionu przeszli dziś Kacper, Melchior i Baltazar, a wraz z nimi tłumy wiernych. 6 stycznia w Kościele katolickim obchodzona jest uroczystość Objawienia Pańskiego, w tradycji polskiej nazywana Świętem Trzech Króli.
Tłumów pod bazyliką pod wezwaniem świętego Wincentego a Paulo w Bydgoszczy jak co roku nie zabrakło. Stąd już po raz 11. wyruszył orszak Trzech Króli, podążając głównymi ulicami miasta.
Niesiemy jakby Jezusa do innych ludzi, do innych pokoleń w tej przestrzeni miejskiej. To ma taką wymowę, że niesiemy innym ludziom.
Według tradycji królowie Kacper, Melchior i Baltazar pochodzą z trzech kontynentów – Europy, Azji oraz Afryki. Tegoroczny pochód nawiązuje do 800. rocznicy pierwszych jasełek zorganizowanych przez świętego Franciszka z Asyżu.
Wiara nakazuje nam. To jest święto bardzo ważne i no nie wyobrażam sobie, żeby nie być po prostu.
Po dotarciu na Stary Rynek mędrcy oddali pokłon małemu Jezusowi, przekazując mu w darze złoto, kadzidło i mirrę.
Uważam, że to jest świetna tradycja, pokazać dzieciom tę piękną naszą tradycję, nasze święto Objawienia Pańskiego.
To jedno z najstarszych świąt chrześcijańskich, zamyka okres świąt Bożego Narodzenia, a jednocześnie jest początkiem karnawału.
Jest to rzeczywiście bardzo taka radosna i barwna uroczystość. No wiadomo, jest to też coś dla całych rodzin, bo jest wielbłąd, są konie, są piękne stroje, są prawdziwi królowie.
Tradycją święta Objawienia Pańskiego jest również pisanie na drzwiach symboli K plus M plus B, kredą święconą podczas Eucharystii.
To też jest taki symbol, że mamy dawać świadectwo o tym, że należymy do Pana Jezusa, żeśmy Go rozpoznali, że On jest w naszym życiu obecny. I człowiek, który pisze, ma odwagę do tego się przyznać.
Czterometrowe figury wzorowane na hiszpańskich gigantes to wizytówka toruńskiego orszaku. Tradycyjnie byli trzej królowie, a razem z nimi znamienity ekspert od gwiazd Mikołaj Kopernik.
To jest tak radosne święto, pokłon Trzech Króli, że trudno, żeby nie uczestniczyć i tych koron nie założyć.
Ta tradycja jest, myślę, bardzo sympatyczna i fajna. Co roku przychodzimy wraz z rodziną oglądać Paradę Trzech Króli w Toruniu. I myślę, że to jest wspaniała okazja też na spotkanie rodzinne.
Bo trzej królowie mają przede wszystkim jednoczyć. Znamienna jest też symbolika darów, które niosą ze sobą: złota, mirry i kadzidła.
Kadzidło, które jest znakiem modlitwy, chwały dla Pana Boga, uczczenia Pana Boga. I tak właściwie te dary uczą nas jednego, Że trzeba być blisko Pana Boga, a kiedy jesteśmy blisko Boga, jesteśmy blisko drugiego człowieka.
Prosto z orszaku można było wyruszyć na koncert. Tym razem na rynku nowomiejskim wystąpiła gwiazda młodego pokolenia Viki Gabor. Wcześniej życzenia noworoczne przekazał prezydent Torunia Michał Zaleski.
Niech to będzie rok szczęśliwy. Każdy z nas ma inny rozmiar, inne spojrzenie na szczęście, ale kiedy mówimy do siebie szczęście, uśmiechamy się i to jest najważniejsze.
W toruńskich obchodach wzięło udział kilkaset osób.
Jedno z najstarszych świąt chrześcijańskich uczczono także w Grudziądzu. Mieszkańcy tłumnie zgromadzili się na placu przed teatrem.
Jesteśmy katolikami i chcielibyśmy dzieciom przekazać tą tradycję, bo uważamy, że im wcześniej dzieci nauczą się pewnych rzeczy, tym jest większa szansa, że później, kiedy będą dorosłe, same zdecydują się to kontynuować.
Jest tak radośnie, wesoło, każdy jest szczęśliwy.
W kolorowych koronach i
Oto poczniesz i porodzisz syna.
W teatralny sposób dali wyraz swojej wiary.
Rozgrywamy ewangeliczne scenki. W sumie tych scenek jest 5. Występują w tych scenach amatorzy, parafianie z poszczególnych parafii, dzieci, dorośli, młodzież.
Orszak Trzech Króli to nie jest jakaś przechadzka po mieście, by się towarzysko spotkać. Orszak Trzech Króli to jest uroczystość o charakterze religijnym, rodzinnym i wspólnotowym.
Bo to właśnie sens Święta Trzech Króli.
To jest bardzo, bardzo ważne wydarzenie, bardzo radosne, organizowane już po raz 10 w naszym mieście, angażujące różne środowiska.
Które, tak jak dawniej Trzej Królowie, Kacper, Melchior i Baltazar i dziś symbolicznie złożyli Jezusowi dary.
5 osób, w tym czworo dzieci przewiezionych do szpitala w Toruniu z objawami podtrucia tlenkiem węgla. Ich życiu nic nie zagraża, ale strażacy po raz kolejny apelują o sprawdzanie instalacji grzewczych oraz montaż czujek, które mogą uratować życie.
Wysokie stężenie czadu stwierdzono w piątek wieczorem w jednym z domów jednorodzinnych przy ulicy Konwaliowej. Kiedy po godzinie 18 na miejscu pojawili się strażacy, pięcioro poszkodowanych, w tym czwórka dzieci, była pod opieką ratowników medycznych.
Wszyscy mieli objawy zatrucia tlenkiem węgla, zawroty głowy, bóle głowy. Po przybyciu na miejsce zdarzenia zidentyfikowano substancję miernikiem wielogazowym, wskazała jednoznacznie tlenek węgla. Działania polegały na zamknięciu pieca gazowego, zakręceniu gazu w budynku, przewietrzeniu mieszkania i ponownym zbadaniu atmosfery, w której już tlenku węgla nie wykryto.
Poszkodowani trafili na obserwację do Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Toruniu. Jak informują lekarze, stan dzieci jest dobry. Kobieta została już wypisana do domu.
Tlenek węgla, dwie osoby poszkodowane.
Tlenek węgla nazywany jest cichym zabójcą, ponieważ jest gazem bezwonnym, bezbarwnym i silnie trującym.
Czad zabija.
Czujka tlenku węgla ratuje życie.
Dlatego strażacy apelują o ostrożność, szczególnie w okresie jesienno-zimowym.
W okresach jesienno-zimowych tych zdarzeń jest więcej, ponieważ wtedy są odpalane różnego rodzaju piece gazowe czy przepływowe piecyki gazowe, tak zwane termy w mieszkaniach i one niestety, gdy nie pracują sprawnie, gdy dysze lub jego tam ustawienia piecyka są, że tak powiem, niefabryczne, wtedy w wyniku niepełnego spalania, zbyt małej ilości tlenu powstaje czad.
Od października ubiegłego roku w całym kraju odnotowano 1140 interwencji strażaków w związku z emisją tlenku węgla w budynkach mieszkalnych, wskutek czego 22 osoby straciły życie, a prawie 600 uległo podtruciu. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
Zmiany w świadczeniach dla osób z niepełnosprawnościami. Od nowego roku wzrosło świadczenie pielęgnacyjne i przysługuje ono tylko opiekunom dzieci do ukończenia przez nie 18 roku życia. Pobieranie świadczenia rodzice mogą łączyć z pracą zawodową. Pojawiło się także świadczenie wspierające przeznaczone dla pełnoletnich osób z niepełnosprawnościami. Jego przyznanie nie będzie zależne od dochodu, a od poziomu potrzeb.
Marta ma 30 lat, czterokończynowe dziecięce porażenie mózgowe oraz niepełnosprawność intelektualną. Od urodzenia zajmuje się nią mama. To praca przez całą dobę, mycie, karmienie, ubieranie, a także przenoszenie córki, czy wchodzenie i schodzenie z nią po schodach.
Czuję się tak, jakby mi od tego dźwigania, od tej opieki rósł coraz większy garb, a państwo mnie w tego garba kopie.
Opieka nad osobą z niepełnosprawnością to ciągła walka o pieniądze, refundacje czy rehabilitację. O potrzebie zmian i większym wsparciu ze strony państwa rodziny mówią od dawna. W tym roku świadczenie pielęgnacyjne wzrosło do wysokości 2988 zł. To nie jedyna zmiana.
Od 1 stycznia tego roku świadczenie pielęgnacyjne przysługuje wyłącznie na dziecko do ukończenia przez nie 18 roku życia i możliwe jest również pobieranie świadczenia w połączeniu z pracą zarobkową, więc osoby, które pracują, mogą jak najbardziej taki wniosek złożyć.
Nie ma limitu wynagrodzenia dla opiekuna osoby z niepełnosprawnością, która zdecyduje się podjąć pracę. Limit dochodu nie obowiązuje także przy nowym świadczeniu wspierającym, które również weszło w życie od nowego roku. To świadczenie przeznaczone dla pełnoletnich osób. By je otrzymać, trzeba złożyć wniosek do Wojewódzkiego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności o wydanie decyzji ustalającej poziom potrzeby wsparcia. Następnie wniosek o wypłatę świadczenia składany jest w ZUS-ie.
Wysokość świadczenia wspierającego będzie wynosić od 40 do 220% aktualnej wysokości renty socjalnej, czyli na ten moment będzie się mieściła w granicach od 635 zł do 3495 zł, w zależności od liczby punktów, która będzie ujęta w decyzji ustalającej poziom potrzeby wsparcia.
Świadczenie wspierające będzie wprowadzane w trzech etapach. W pierwszej kolejności obejmie ono najbardziej potrzebujących. Osoby z niepełnosprawnościami w zależności od przyznanej im liczby punktów będą uzyskiwać prawo do świadczenia wspierającego w kolejnych latach.
Gdybym ja wystąpiła z wnioskiem o to świadczenie wspierające, to w tym momencie zostaję pozbawiona mojego świadczenia pielęgnacyjnego i tym samym muszę iść do pracy.
Podjęcie zatrudnienia nie jest możliwe, gdy jej córka wymaga całodobowej opieki. Grażyna Rzęska liczy, że kolejne zmiany, a także sposób wyliczania świadczenia wspierającego dla takich osób jak jej córka będzie konsultowany z rodzinami osób z niepełnosprawnościami. Bydgoszcz, Katarzyna Ormanowska.
O trendach, wyzwaniach i przyszłości branży mleczarskiej rozmawiano w Ciechocinku, a to za sprawą dwudniowej konferencji pod nazwą Euromlecz. Udział w wydarzeniu wzięli producenci, eksperci, naukowcy oraz parlamentarzyści.
Niemal 30% produktów mleczarskich wytwarzanych w Polsce eksportowanych jest za granicę. Rynkiem zbytu są nie tylko kraje Unii Europejskiej, ale także kontynent azjatycki.
Chiny, Wietnam, no Tajlandia, tak, ale najpotężniejszym rynkiem są Chiny.
Sytuacji na polskim rynku mleka poświęcona była konferencja w Ciechocinku. Dostawcy, przetwórcy, eksperci i naukowcy zwrócili uwagę na właściwości białka laktoferyny jako jednego ze składników serwatki, które może być wykorzystywane w celach leczniczych.
Można stosować w profilaktyce, jak i w kontekście leczenia. Dotyczy to również udziału tych składników w przyszłości w technologii farmaceutyków, kosmetyków.
Przyszłością branży mleczarskiej ma być także technologia tzw. małych pęcherzyków, która powstała w Polsce w 1995 roku, a przez lata rozwijała się w Japonii.
Ta technologia pozwala na obniżenie znaczące kosztów branży mleczarskiej, kosztów produkcji. Poza tym pozwala na znakomite obniżenie uciążliwości tej branży dla środowiska.
Nie brakuje jednak wyzwań, z jakimi mierzą się obecnie producenci mleka.
Na pewno trzeba pracować nad poprawą hodowli, nad zwiększeniem wydajności, lepszym dopasowaniem żywienia zwierząt. Pojawiają się zapotrzebowania na nowy typ mleka.
Zmniejsza się także liczba gospodarstw zajmujących się jego produkcją.
Jeżeli popatrzymy na lata 96-2023, to 1/10 gospodarstw pozostała na rynku, które produkują mleko. Mieliśmy ponad milion gospodarstw, w tej chwili szacowane jest, że zostało około 90 tysięcy.
Podczas dwudniowej konferencji specjaliści analizowali także tematy związane z oszczędnością wody czy energii w branży mleczarskiej. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
A mleka, jak się okazuje, pijemy coraz więcej. Jemy też więcej wieprzowiny, ale mniej wołowiny. Główny Urząd Statystyczny opublikował dane dotyczące spożycia produktów na jednego mieszkańca. O wyborach Polaków jak zawsze decyduje moda, ekonomia, ale też przywiązanie do tradycji.
Bez ziemniaków trudno sobie wyobrazić tradycyjny obiad. Dane jednak wskazują na to, że w ciągu 12 lat ich spożycie spadło ze 110 do 94 kg rocznie.
Dawniej inaczej też gotowano niż teraz. Wiadomo, że było biednie i ten ziemniak królował w kuchni, więc co się dało, to z tego ziemniaka się przyrządzało.
Zmian jest więcej. Analizując dane Głównego Urzędu Statystycznego widać, że gusta Polaków zmieniają się. Mniej jemy przetworów zbożowych, warzyw, więcej owoców, wieprzowiny, drobiu. Zdecydowanie wzrosło zainteresowanie mlekiem i masłem.
Wracamy do masła, które już nie jest tak niezdrowe, jak wcześniej mówiono, a okazuje się, że nam smakuje. A skoro smakuje, to go jemy coraz więcej.
Specjaliści przyznają, że powodów zmiany diety jest kilka. To m.in. większa dostępność produktów na rynku, moda, dbanie o zdrowie, ale również duży wpływ na wybory Polaków ma ekonomia, choć i to się zmienia.
Dochody rosną i jest coraz mniej tych osób, które kierują się wyłącznie ceną przy półce sklepowej, które mogą sobie pozwolić na trochę więcej niż te najniższe produkty o najniższych cenach.
O upodobaniach można mówić sporo, choć naukowcy przyznają, że powinniśmy większy nacisk kłaść na wysoką jakość żywności i urozmaicenie diety, wzbogacanie jej w nieprzetworzone produkty. Wszystko po to, by żyć zdrowiej.
Powinniśmy jeść 2-3 razy w tygodniu ryby. Wiemy, że z tym mamy problem.
Zarówno kilkanaście lat temu, jak i teraz spożycie ryb oraz owoców morza wynosi około 13 kg rocznie na osobę. Można to zmienić, a przy okazji warto też myśleć o ruchu, bo jest on również gwarantem dobrego zdrowia.
W zbliżeniach czas na zapowiedź informacji sportowych i spotkanie z Maciejem Pieszczyńskim. Dzień dobry, Maciej.
Dzień dobry. Dziś w serwisie sportowym między innymi piłka ręczna. Będziemy mówić o drugim memoriale Dariusza Głowackiego. Ponadto Artur Onacki przygląda się zmaganiom w halowej hokej Superlidze Laskarzy. W Rogowie LKS podejmuje Pomorzanina Toruń. O tym, jak przebiega ta rywalizacja, powiemy już za chwilę. Dziś serwis sportowy wyjątkowo zaraz po głównym wydaniu zbliżeń.
Tyle Maciej Pieszczyński. Dziękujemy za te informacje i zapraszamy na informacje poszerzone, o kolejne informacje sportowe. Na koniec jeszcze odrobina muzyki. Koncertowali już niemal we wszystkich krajach europejskich, a także w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie czy Japonii. Tym razem chór chłopięcy i męski Filharmonii Poznańskiej Poznańskie Słowiki wystąpił w kościele Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Toruniu w ramach obchodów Święta Trzech Króli.
Jesteśmy pod wrażeniem szczególnie tych maluchów, a córka chodzi do szkoły muzycznej, za chwilę zaczyna zajęcia z chóru, więc doceniamy jakość kształcenia takich maluszków.
Bardzo uroczyście, bardzo dostojnie, zupełnie inny nastrój, zupełnie inny odbiór w takim miejscu też szczególnie.
Było dzisiaj 45 śpiewaków, w Poznaniu jest nas około 80. Prawie wszyscy panowie śpiewali jako chłopcy w sopranach, altach, dlatego oni i znają repertuar, mają doświadczenie to takie estradowe, bo czasami nie wszystko funkcjonuje idealnie. Oni są taką bazą, taką kotwicą. Śpiewaliśmy wyłącznie kolendy, przede wszystkim polskie, ale nie tylko, bo zaśpiewaliśmy i kolendę niemiecką, i katalońską, i włoską, więc żeby też porównać, żeby po raz kolejny się przekonać, że polskie kolendy są najpiękniejsze.
A w zbliżeniach to wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę. Spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.